Gamincia, dziś zapraszam na cykl, którego już dawno nie było. Zapytaj Gamincia 5. Czy poczytam wasze komentarze, odpowiem na wasze pytania. Piwko z pianką, widzę, był strzelony. Będzie gameplay z Find Love or Die Trying, visual novelka na 5 godzin. Znaczy piwko z pianką to nie było strzelone, tylko piwko bezalkoholowe, ja nie piję piwa z pianką, tylko bezalkoholowe Somersby. I nie, nie będzie gameplayu. Cześć Gamincio, uwielbiam twoje filmiki, najbardziej uwielbiam te gołe laseczki. Pozdrawiam moich kolegów, Querku, Sketowiczek, Ćpun, Sojlech oraz Niga Fortnite, pozdrawiam cię. Też pozdrawiam cię, ale kolegów ja swoich też mogę pozdrowić, dobra, się cieszył, pozdrawiam też twoich kolegów. Cześć Gaminciu Idolu. No nie przesadzajmy. One of my favorite, only like three, 120, no 30 episodes, it's a good one to watch and relax, to nie wiem, jak to po angielsku. Thank you. I tak bez to ja rozumiem. No, ja też rozumiem. Też uważam, że ten film nie jest świetny. Nie rozumiem osób, które nie lubią filmu, bo wiesz, ludzie doceniają. Przynajmniej dobra animacja, fajna muzyka, świetne piosenki, dobry dubbing. Bo dlatego, że tam była emotka kupy, to dlatego. Siemanko, również siemanko, siemanko Gamincio, siemanko, śpiewający Gamincio, czyli fałszujący, proszę komuś spoilerów, okej. Fajny portret papieża, dzięki. Polecam oglądać na 1,5 w miarę zjadliwe. Na 2 razy lepiej. Nie, dajcie na 3 razy, albo 4 razy lepiej, co? Więcej wiary w siebie, a wszystko lepiej pójdzie. Okej, dzięki. Polecam ten film, pozdrawiam. Również pozdrawiam. Dziękuję za pozdrowienia i życzę dalszej pracy nad sobą, a te mangi to bardzo fajna sprawa, tylko trochę nie lubię. Okej, rozumiem. Łapa w górę, dzięki. Super, dziękuję. Polecam ten ciekawy filmik, a Gamincio pozdrawiam cię, w górę, dziękuję. Pozdrawiam. Zejdź ta koszulka, gdzie kupiłeś? Kurczę, ja tę koszulkę nie pamiętam, gdzie kupiłem. Chyba ją od kogoś dostałem. Czy uwielbiasz małe dzieci jak główny dzieci, jak główny bohater? Małe dzieci, które piszczą, krzyczą na podwórkach, drą ryje. Nie, nie lubię ich. Myślałem, że będzie chociaż fragment marny z animacji, ale i tak było dobrze, tak nie ma ich. Wiesz, następnym razem postaram się dać książkę z animacji. O ile wiesz, mnie nie udupią. Pozdrawiam, również pozdrawiam. Coś ta końcówka nie poszła, ale i tak by spoko. No, coś nie poszło. Naprawdę świetny, świetny komentarz do książki, tak trzymać. O, już nie ma 5 FPS. Jest progres. A no nie ma. Kinoś, i czemu ty dałeś kurwa swojego konta starego, co halo? Cwaniaku jeden. Ma kurczę dwa, ma trzy konta na YouTube i daje z konta, którego nie używa. No geniusz po prostu.
Dawaj z konta Mongolskie Studio, promuj swój kanał, a nie z jakiś konta, którego nie używasz. To się nie liczy. A jedyne co się liczy? Poniedziałek. Widzimy się w poniedziałek w kolejnym Retrogranie 3. Jakaś to będzie gierka, nie wiem. Pewnie jakaś gierka, która nie znam. Na razie cześć i bajo.